Siemaneczko, witam Was w nowym odcinku. Tak, to jestem ja. Tak właśnie wyglądam. Nie regulujcie odbiorników, ani nie sprawdzajcie jakości nagrania, nadal jest w HD. Postanowiłem, że w końcu przyszedł czas, żeby właśnie stanąć tutaj przed Wami osobiście. No, mam nadzieję, że będziecie dla mnie chociaż trochę wyrozumiali. A teraz przechodzimy do sedna. W dzisiejszym filmie zajmiemy się paczką. Paczkę wysłał mi Szymon, ten od pająków. Akurat tak się złożyło, że wygrałem konkurs, który był u niego organizowany na kanale. Zobaczymy, co mi wysłał. W sumie to ja już wiem, bo paczkę już otwarłem jakiś czas temu, a wstęp nagrywam później, dlatego tej paczki nie mam, ale spokojnie, wszystko zaraz zobaczycie. Też będziecie wiedzieć. A teraz już bez przedłużania, lecimy z filmem. Mamy już paczuchę. Paczucha jest wygraną w konkursie, który niedawno odbył się na kanale Szymona. Zobaczymy, co się znajduje w środku. Zabierzmy się za odpakowywanie. Mamy piękny karton z napisem Sharp po jakiejś mikrofalówce. Może mikrofalówka jest w środku. <laughs> No. Mamy też stropian od wspomnianej mikrofalówki i sporo papierów. I co te papiery kryją? Kryją nam one dwa pudełka i jeden list. Zaraz je sobie wyciągniemy, zobaczymy, co w tych pudełkach się znajduje. Pudełko numer 1, jeszcze wieczko od Stroboxa i pudełko numer 2. Już więcej w kartonie nic nie ma. Może na pierwszy weźmiemy sobie list, co tam w środku się znajduje. Albo w sumie nie, tutaj Wam nie zdradzę na razie, co się znajduje w liście. Spokojnie, później go sobie przeczytamy. Ale na razie, żeby była tutaj taka mała niespodzianka, że list wraca do koperty.
A my zajmijmy się pudełkiem opisanym jako box 1, w którym znajdują się jakieś tutaj ozdoby. O, jest naklejka idź stąd. Bardzo fajny skakun. Dalej mamy jakieś muszelki. Całkiem fajna opcja, może przydadzą się w jakimś terrarium jako taki detaling. Na pewno muszle w terrarium tropikalnym, subtropikalnym czy też pustynnym będą czymś oryginalnym. Oczywiście pamiętajcie, że to nie jest tak, że musi być wszystko zrobione zgodnie z naturą. Pająkowi to jest wszystko jedno, co włożycie mu do tego terrarium. O ile ma dobre warunki, to naprawdę możecie mu tam nawet włożyć plastikowe dinozaury. DJ-u, pozdrawiam Cię w tym momencie. Dalej w paczce mamy trzykrotkę. Trzykrotki nigdy za dużo, mam już jej dosyć sporo u siebie, ale dwie kolejne szczepki też fajnie dostać. Trochę niestety mrozy dały się im we znaki, ale myślę, że dadzą sobie radę. Dalej mamy jakieś ścinki drewniane, coś w tym stylu. I są też drewienka bukowe, tego akurat nie używam w terrariach, ale higrometr z termometrem mi się na pewno przyda. Aktualnie już mam dwa takie ogólnie rozstawione po pokoju, ale trzeci na pewno też będzie przydatny. Przejdźmy sobie teraz do drugiego pudełka. W drugim pudełku powinny znajdować się już pająki. Jest takie trochę niedomknięte, ale zobaczymy, co jest w środku. W środku mamy ekran zagrzejnikowy i drugi kartonik, który już jest zaklejony solidnie. Sprawdzimy jeszcze, coś w środku nie ma. Jest heatpack, niestety heatpack doszedł już dość zimny. Widzimy, że jest tutaj dość dużo papierów, folia aluminiowa, no pakowanie dość grube, także myślę, że z pająkami powinno być wszystko w porządku. A teraz esencja całej paczki, czyli pająki. Mamy raz, dwa i trzy pojemniki, trzy kliszóweczki. Teraz sobie zobaczymy.
Ten jest nieopisany. W tym opis sugeruje na Murinusa, Pterinochilus murinus Usambara. A w ostatnim mamy również coś, co jest nieopisane. Zobaczmy, czy wszystko żyje. Pierwszy pajączek ma się dobrze, także zamykamy. Drugi również żyje. I w ostatniej kliszówce mamy dwa Eppendorfy. Czyli mamy jeszcze kolejne dwa pająki, czyli nie jest 3, a są 4. Zobaczymy, co to takiego. Mamy Neoholothele incei Classic, który nie ma się zbyt dobrze, i Nhandu chromatus, z którym jest o wiele lepiej. Jest maluszek, żyje, wracaj sobie do Eppendorfa. No niestety Incei zdecydowanie nie przeżył podróży. Trochę szkoda, no ale 3 na 4 pająki doszły całe, także nie jest źle. Tutaj sobie jeszcze jednego postanowiłem sprawdzić, bo jednak spojrzałem drugi raz i wydawał się taki trochę nieciekawy, ale jest z nim wszystko w porządku, żyje sobie. Skoro paczka już otwarta, to przejdźmy sobie jeszcze do listu. Cześć Szymon, gratuluję wygranej w konkursie na moim kanale. Mam nadzieję, że będziesz zadowolony z nagrody w postaci paczki niespodzianki, którą zaraz będziesz otwierać. Już otwarłem, ale zadowolony jestem. W skład paczki niespodzianki wchodzą dwa boksy. Jeden boks z elementami wystroju, w boksie drugim znajdziesz nowe ptaszniki. Te ptaszniki są to Neoholothele incei Het Gold L3. No tu jest niestety ten biedak, który nie przetrwał podróży.
Nhandu chromatus L3, Phormictopus auratus L4, Pterinochilus murinus Usambara L4. Mam nadzieję, że wszystko dotarło żywe oraz w dobrej kondycji. Fajnie byłoby obejrzeć unboxing u Ciebie na kanale. Proszę bardzo. Życzę samiczek, powodzenia w rozwoju kanału i pozdrawiam, Szymon, ten od pająków. Ciebie również, Szymonie, pozdrawiam i również życzę Ci powodzenia w hodowli oraz w rozwoju kanału. Jak widzicie, są już przygotowane trzy pojemniki. Zaraz przełożymy sobie pajączki. Dwa trochę większe, jeden malutki. Oczywiście do większych pójdzie Phormictopus oraz Murinus, a do najmniejszego pójdzie sobie Nhandu chromatus. Zaczniemy sobie od Murinusa. Spróbujemy sobie go wypchnąć z tej rolki z papieru. Teraz trochę jeszcze od wierzchu, żeby pająk sobie po prostu z tego wyszedł. Oczywiście asekuracja pudełeczkiem, żeby zaraz nie gonić go gdzieś po pokoju. Pobiegł sobie, wyciągamy papier. No i właściwie tyle w temacie Pterinochilus murinus. Dalej weźmiemy sobie drugi pojemnik, do którego trafi Auratus. To jeżeli się nie boicie, to jest bardzo wygodny sposób, żeby wyciągnąć właśnie pająka najpierw z kliszówki na rękę, a potem dopiero z pojemnika. Tylko musicie uważać, bo jak widzicie, czasami pająk jest rozbiegany nawet niedługo po rozpakowaniu paczki. Możecie sobie na niego popatrzeć, jest kleszcz napchany. I do pojemnika. I ostatni został nasz Nandu, także jego również przełożymy. Też najpierw wyciągam go sobie na rękę, dopiero potem do pojemnika. Pamiętajcie, żeby takie akcje robić raczej z pająkami, które nie są zbyt agresywne, chociaż w sumie Nandu potrafi pokazać chelicery.
Tutaj małe problemy ze względu na trochę zbyt dużą pensetę, ale dało radę, jest maluszek. Sobie wskoczy do nowego pojemnika. Tak prezentuje się cała zawartość paczki. No mamy tutaj fajne rzeczy, fajne pająki. Termometr z higrometrem na pewno mi się przyda. Tego nigdy za wiele. Trzykrotka też bardzo fajnie. Zaraz ją wstawimy do wody, żeby się ukorzeniła, potem do ziemi. Mamy trzy fajne pająki. Murinusa i Chromatusa no już u siebie mam, nawet po kilka sztuk, ale pająków nigdy zbyt wiele. Naklejeczka też spoko opcja. Jak będę nagrywał kolejny film i nie będę chciał, żeby ktoś mi przeszkadzał, to sobie nakleję na drzwiach. Co do drewienek, no tutaj tego nie używam, to się raczej średnio nadaje w terrariach tropikalnych, ale może jakiś detaling w terrarium bardziej pustynnym. Muszelki, tak jak już mówiłem, też się gdzieś przydadzą, także ogólnie bardzo fajnie. Jeszcze raz bardzo dziękuję, oczywiście pozdrawiam Cię, Szymonie, również życzę Ci powodzenia w rozwoju hodowli oraz kanału. Link do kanału znajdziecie w opisie, możecie sobie tam do Szymona zajrzeć, zobaczyć, co tam ostatnio wrzucił. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Możecie dać znać w komentarzach, czy cieszylibyście się z takiej zawartości paczki. Ja z tego miejsca chcę jeszcze raz podziękować Szymonowi, a Was zaprosić na Facebook i Instagram. Na Facebooku aktualnie odbywa się konkurs, także możecie sobie wziąć udział. Więcej znajdziecie w linku poniżej. Po drodze do linku możecie zostawić suba oraz łapkę w górę. A ja się będę z Wami żegnał. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.